Cześć wszystkim! Dzisiaj będzie krótko, więc na początku chcę wam złożyć serdeczne życzenia z okazji świąt Bożego Narodzenia. I to tyle. A druga sprawa to taka, że chcę wam przedstawić pewnego użytkownika, który nagrywa filmy. Zapewne pamiętacie go. Jego link, jego nazwa kanału to Bezimienny. Niestety nie wiadomo dlaczego, ale YouTube czy tam Google zablokowało jego kanał i na nowo musi wszystko robić, a jego kanał był naprawdę świetny. No i niestety nie wiadomo, jak to się stało, ale musi od początku wszystko zaczynać. W każdym razie chcę, żebyście zajrzeli na jego kanał, bo stara się chłopak naprawdę. Link do jego kanału macie w opisie. A, jeszcze jedno. Um, I dlaczego nie nagrywam? Znaczy nikt mnie o to nie pytał, ale tak wam odpowiadam na zaś. Dlaczego nie nagrywam? Ponieważ jestem chora. Tak. W święta jestem chora, myślałam, że dam radę coś nowego nagrać, że będzie super cacy, a tu się okazało, że jednak nie. I jak nagrywam, to mi się głos załamuje. Zaczynam kaszleć i wszystko, cała praca idzie uh, tam daleko gdzieś, do kosza. Więc będę po prostu nagrywać, jak będę zdrowa i będę miała czas. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się!
For family is always near, even when the seas are wide.